Kolejna sesja plenerowa, tym razem Warszawa. Jest nowy rok. Bardzo szybkie, serdeczne, ciepłe, szczere życzenia dla Was, żeby to był bardzo dobry rok. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. To właśnie w tym mieście mieszkałem przez kilka lat i taka jedna refleksja. Pewnego dnia znalazłem się w wysokim wieżowcu. Spojrzałem na panoramę miasta, a tam wokół żurawie. Te żurawie, które budują kolejne osiedla, kolejne drapacze chmur. I pytanie, które pojawiło się w głowie. Nawet miałem trochę wrażenie, jakby ktoś stanął obok mnie i zadał mi to pytanie. A ile ty masz swoich metrów kwadratowych? Nie musiałem się długo zastanawiać, żeby odpowiedzieć na to pytanie, że nie mam żadnych metrów kwadratowych. Tak może nawet przykro się wtedy robi, że człowiek nie ma żadnych swoich metrów kwadratowych. Ale wtedy pojawia się takie pocieszenie i otucha, które przychodzi w momentach, kiedy jest smutno. Słowa Ewangelii, które mówiłem ostatnim razem z Ewangelii Jana. Jezus mówi: idę przygotować wam miejsce. Te metry kwadratowe w najlepszej lokalizacji, najlepszej, najlepiej urządzone. One tam naprawdę na nas czekają. Ale jeszcze jest jeden tekst z drugiej strony, o którym warto pamiętać. Bo ten nowy rok, który przed nami, wiąże się z nowymi planami. Każdy coś chciałby zrobić, coś planuje. Pamiętajmy o słowach Jezusa. Zapisane są w Ewangelii Marka. Możemy tam usłyszeć: albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swej szkodę poniósł. Choćby cały świat pozyskał. Choćbyście mieli wszystkie metry kwadratowe tego świata. Nie tylko jedno mieszkanie, nie tylko jeden blok, kamienicę, nie tylko może całą ulicę, dzielnicę, miasto, ale wszystko, cały świat, gdybyście zdobyli, a na duszy swej mieli ponieść szkodę. Jezus mówi, są sprawy, które są cenniejsze niż metry kwadratowe, są sprawy cenniejsze niż to, co się ubierzemy, czym będziemy jeździć, gdzie pojedziemy na wakacje, jaka będzie nasza edukacja. Cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swej szkodę poniósł. Pamiętajmy o tych słowach, gdziekolwiek mieszkamy, jakiekolwiek metry kwadratowe mamy, że jest pewien skarb, który jest cenniejszy niż wszystko inne. To jest relacja z Jezusem na każdy dzień. Pamiętanie o Nim, o Jego niezwykłych obietnicach, chodzenie z Nim, słuchanie Jego głosu. I właśnie tego życzę Wam na ten rok, żeby to był dobry i najlepszy w Waszym życiu rok chodzenia z Jezusem.